Galactic, fantastic, Jurassic Cubs are on their way.
Jurajskie opowieści.
They're happy and friendly, together on a magic journey. Amazing, crazy stories you will love. Meteorites that fall from unknown places, yeah. In a flash can take you far away. Mysterious adventures, a trip through time and space. Galactic, fantastic, Jurassic Cubs are on their way. They're happy and friendly, together on a magic journey. Amazing, crazy stories you will love. Jurassic Cubs.
Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Muszę się pośpieszyć. Odcinek czwarty.
Mystery of the Lake Monster.
Tajemnica jeziora.
Oh.
Nadchodzi!
I got it!
Udało się.
Oh, are you okay?
Wszystko w porządku, Nikus?
Guess so, but now I can't remember what I had to tell you.
Chyba tak. Ale teraz nie pamiętam, co miałem wam powiedzieć.
That's okay. We were just trying out a brand new game that Stego just invented.
Nic nie szkodzi, właśnie wypróbowujemy nową grę, którą wymyślił Stego.
A brand new game?
Jest fantastyczna.
Uh, it's awesome!
Kopiesz piłkę stopą albo odbijasz ją głową.
Around with your feet or bounce it with your head.
To świetna zabawa, ale chyba jeszcze nie rozumiem zasad.
It's a lot of fun, but I don't think I understand the rules yet.
You have to pass the ball, Ranu.
Musisz podać piłkę. To takie trudne?
Is that hard to understand? Now come on, let's play a game.
A teraz grajmy.
Ah, how boring! I'm having way more fun by myself.
Ale nuda. Wolę grać sama.
Maybe we want to play too.
Może my też chcemy grać.
Selfish. You tell him, Nancy.
Powiedz mu, Nancy.
We haven't even tried to make a goal yet.
Nawet jeszcze nie spróbowaliśmy strzelić gola.
Ha ha! Okie dokie, Sorrow! One goal coming up!
Okidoki, Saro.
Ha ha!
Nadchodzi gol.
Hey, Nikus,
Nikus,
Uh, later,
wanna play?
chcesz zagrać?
later. I'm still trying to remember.
Później. Nadal próbuję sobie przypomnieć.
It was on the tip of my tongue.
Miałem to na końcu języka, ale co to było?
As you wish. Come on, Bronto.
Dalej, Bronto.
Huh? Yeah.
Ready? Take it, Ranu!
Mam. Łap, Ranu. Gol.
Oh, yes!
Prosto w twarz.
<laughs>
Haven't you learned anything about teamwork, Ranu?
Nie nauczyłeś się nic o pracy zespołowej, Ranu?
How do you guys think I'm doing?
Jak mi idzie, gdyby tylko wiedziała, to moja mamusia byłaby ze mnie dumna.
You know, if my dear sweet mommy could see me, she'd be ever so proud.
Oh, yeah, Mommy! Sure, that's it!
Mamusia? Mam, mamusia. Już pamiętam.
Mommy! Mommy!
Chodzi o waszych rodziców.
Now I remember everything. It's about your parents!
You mean Master Soro saw a black meteorite?
Mistrz Sauro widział czarny meteoryt? Zgadza się.
Yes!
Meteoryt zbliżał się do magicznego źródełka.
Master Soro observed it heading right toward the magic spring.
Wylądował na górze Zumo.
It fell on Mount Sumo.
Come on, we must reach it before dawn.
Musimy do niego dojść przed świtem.
The magic flow is already here.
Magiczny potok już tam jest.
Oh, radical! That's a pretty long way to have to go before the dawn comes.
Przed nami długa droga.
I know. Come on.
Wiem, chodźmy.
Let's go, Cubs. <laughs>
Hey, wait for me!
Zaczekajcie na mnie.
Huh? Come on, Bronto. Climb aboard.
Wejdź do ekspresu, Ranu.
Ha! Say, are we a team or what?
Dziękuję. Jesteśmy drużyną czy nie?
Uh, yeah. Huh?
Następnym razem może byśmy się zdrzemnęli.
Ah. Look! Mm, the sun is starting to rise.
Słońce zaczyna wschodzić.
Pardon me.
Wybaczcie, ale może najpierw mała drzemka?
But maybe we could take a nap first.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa.
You already count all the sheep?
Przepraszam, Mel, ale nie liczyłaś przed chwilą wszystkich owiec? Oczywiście, ale minęło już pół godziny i musimy je znowu sprawdzić. To nasza praca.
We're sheepdogs.
Jesteśmy. Jesteśmy psami pasterskimi.
I know, I know, but I can't help myself.
Wiem, wiem, ale za każdym razem jak liczymy owce, robię się taki śpiący.
Every time I count sheep, I get tired.
Jesteś najbardziej leniwym psem na świecie. Nie, mamusiu.
<laughs> Yahoo!
Weź się w garść.
Oh, dear me.
Duchy zaatakowały wrzosowisko. Już po nas. Z pewnością straszą stado. Odejdźcie! Musimy zapędzić owce.
Is everything all right, Mel?
Wszystko w porządku, Mel?
Mel?
Hello.
Cześć.
Oh, hello.
Cześć.
Where are you trying to take the sheep?
Gdzie zabieracie owce? Pomożemy wam je zagonić.
We'd be very happy to help both of you round them up.
Przynajmniej to możemy zrobić.
It's the least we could do.
Oh, that way, thank you.
Tędy. Dziękujemy.
Well, did you hear, Cubs? Let's get a move on.
Słyszeliście? Ruszajcie się. Chodźmy. sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści siedem. Wszystkie policzone.
Thanks again for your help.
Jeszcze raz dziękujemy za pomoc.
What do you say you call yourselves?
Jak się nazywacie?
Cubs! But to you, we're little Jurassic.
Jurajskie dzieci, czyli małe dinozaury.
And you're called dogs.
A wy jesteście psy, zgadza się?
Am I calling you the right thing?
Tak, ale jesteśmy szczególni. Jesteśmy wiernymi psami pasterskimi wielkiego klanu McCoy.
And what kind of animal is a clan?
A jakie to zwierzę ten klan?
It's not an animal, it's a family of human beings.
To nie zwierzę, to rodzina ludzi.
That's right.
Zgadza się. Służymy klanowi McCoy.
Clan service. And where
A skąd wy pochodzicie?
Uh, it's a long story.
To długa historia.
And we've been looking for them this whole time.
I cały ten czas ich szukamy.
Oh, <laughs> such a sad story.
Ale smutna historia. Biedne dzieciaki.
So, do you think you can help us?
Może moglibyście nam pomóc?
Well, the way you described
Cóż, po opisie waszych krewnych są pewne historie o Loch Ness, które przychodzą mi do głowy.
fishermen tell
Rybacy opowiadają historię o niezwykłych, ogromnych stworzeniach wód tego jeziora. Potwory żyją w pieczarach poniżej.
Those caverns are evil, I tell you.
Te pieczary są złe, nikt nie wyszedł z nich żywy.
No one's ever come out of them alive.
Ah.
Oh.
It doesn't matter.
To nie ma znaczenia, musimy się tam
We'll get there.
We are not afraid.
dostać. Nie boimy się potworów.
Well, I'm afraid that I still want my mommy back.
Ja się boję, ale chcę, żeby wróciła mamusia.
<laughs> You poor kid.
Biedactwo.
So how do we get to these caverns, Mel?
Jak dostaniemy się do tych pieczar?
You're gonna need a
Będziecie potrzebowali łodzi.
Here's boats aplenty, but I bet one's enough for the lot of you.
Tu jest mnóstwo łodzi, ale myślę, że jedna wam wystarczy.
You mean you're not coming?
Nie płyniecie z nami?
Well, uh, dogs and water don't really mix.
Psy i woda nie pasują do siebie.
Mel doesn't swim so good.
Mel zbyt dobrze nie pływa.
My sheepdog.
Jestem psem pasterskim, a nie krwiożerczym retrieverem.
Oh, human steps! Quick, let's hide!
Ludzkie kroki, szybko chowamy się!
Oh gosh, the Brewster clan is here too!
Rety, jest tu też klan Brewster.
Brewsters,
Kto? Brewsterowie, konkurencyjny klan naszych właścicieli. Nie widzieliście ich tartanów?
Yes, what strange clothing.
Jakie dziwne ubrania. Nazywają się tartany.
clothing identifies the name of the
Są symbolem klanu. Czerwone i białe dla McCoyów, a zielone i białe dla Brewsterów.
green and white Brewsters.
Who are they?
Kim oni są?
The leaders of the clans, that unpleasant fat one is Fatty Brewster, while the other one is the great Pudge McCoy.
Przywódcy klanu. Ten nieprzyjemny grubas to gruby Brewster, a ten drugi to wielki McCoy.
He looks pretty average to me.
Wielki? Jak dla mnie to wygląda całkiem przeciętnie. Cicho, nic nie słyszę.
I'm listening.
Posłuchaj, gruby.
Twenty full barrels of Clan McCoy's whiskey have disappeared.
Dwadzieścia pełnych beczek wspaniałej whisky McCoyów dzisiaj zniknęło.
Is that a fact?
Naprawdę?
Don't play games, you stole 'em.
Nie igraj ze mną, ukradłeś je.
I see that you drank them.
Wypiłeś je.
The McCoys are all a bunch of lazy drunkets.
McCoyowie to banda pijanych nicponi.
All this trouble over something called whiskey?
Całe to zamieszanie o jakąś whisky?
No, laddie.
Nienawidzą się od setek lat. Od kiedy Toby Brewster odbił narzeczoną Rufusowi McCoy.
Fiancé of Rufus McCoy.
No, Mel, my grandma always told me that it was because Jenny McCoy stole the fudge cake recipe from Molly Brewster.
Nie, Mel, moja babcia zawsze mawiała, to dlatego, że Jenny McCoy ukradła przepis na ciasto Molly Brewster. Nie, to dlatego, że Lizzie Brewster ukradła naszyjnik Donny McCoy.
No, that's a whole nother story. Donna McCoy's necklace.
Lizzie? But didn't Lizzie Brewster and Greg McCoy bet that necklace in a game of marbles?
Lizzie? Ale nie było tak, że Lilo Brewster i Greg McCoy założyli się o ten naszyjnik w grze w kulki?
Maybe.
Cóż, może nie ma jednoznacznego powodu. Ludzkie klany walczą i tyle.
Um, excuse me, the humans seem distracted.
Chyba mamy dobrą okazję, żeby zabrać łódkę.
Maybe we should just get our boat.
Oh, sure, sure.
Pewnie.
Uh, oh, it's so cold.
Zimno. To miejsce przyprawia mnie o
This gives me the creeps.
Yeah, me too.
ciarki.
But what if everything that Mel said about monsters was true?
A co jeśli wszystko, co Mel mówiła o potworach, jest prawdą?
Ah, the monster!
Potwory!
Yeah, a real sleepy monster at that.
Prawdziwe, senne potwory.
Huh?
Uh, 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 uh. Mommy!
Mamusiu!
Mommy!
Oh.
Uh, uh, uh,
Oh.
Uh,
oh.
It's only just a hunk of driftwood.
To tylko kawałek dryfującego drewna.
what do you think it's for, Ranu?
A do czego myślisz, ono służy?
Here, Cubs! I found a cavern!
Pieczara.
Ha ha! Ha ha!
What do these say?
Co tam jest napisane?
They say Whiskey McCoy.
Whisky McCoy. To beczki, o które kłócili się tamci ludzie.
These must be the same whiskey barrels those humans fought over.
Come on, lad, let's hurry up.
Szybciej, chłopaki, pośpieszcie się.
Everybody hide! It's those humans!
Chowajmy się.
We can hide over there.
To ci ludzie. Schowajmy się tam. Szybciej.
Faster. We still have fifty barrels to unload.
Musimy wyładować jeszcze pięćdziesiąt beczek. Dzięki tej whisky będziemy bogaci.
Well, well, we'll get rich on all this whiskey. As long as we get away with it.
McCoyowie nigdy nie dowiedzą się o naszym podstępie.
They're so afraid of the monsters in the lake.
Tak się boją potworów tego jeziora.
<laughs> I gotta say, you're a genius, boss.
Nie ma co do tego wątpliwości.
Yes, the wooden silhouette was a great idea.
Jesteś geniuszem, szefie. Tak, drewniana sylwetka była świetnym pomysłem.
All hail the terrible monster!
Przywitajcie okropnego potwora.
Robert,
Robert, Wielka Broda.
Excuse me, but have you nice ladies seen my parents anywhere around?
Przepraszam, ale może miłe panie widziały gdzieś moich rodziców?
They, they really are monsters!
Tu są naprawdę potwory.
It's just a baby.
To tylko dziecko.
Let's take
Weźmy je.
Volcanoes, they want to catch Ranu.
Chcą złapać Ranu, musimy ich powstrzymać.
Uh, here, we, we have to stop them.
Możemy przeturlać na nich beczki.
We can throw those barrels at them.
But Sorrow, they're too heavy for us!
Ale one są dla nas za ciężkie.
Then we better put our backs into it.
Postarajmy się.
Come on.
What the?
Co to u licha? Uciekajmy!
Are you okay, Ranu?
Nic ci nie jest?
I'm okay, but I have a splitting headache.
Wszystko w porządku, ale głowa mi pęka.
Okay, Cubs, let's move.
Dobra, ruszamy.
Welcome back.
Witamy z powrotem.
I declare you Cubs must be very proud of yourselves.
Musicie być z siebie dumni. Klan Brewsterów oddał naszemu panu wszystkie skradzione beczki, nawet ogłosili rozejm.
The Brewster clan returned all the stolen barrels to our master, and now they've even established a truce.
Chcą wypędzić potwora z jeziora. Spójrzcie.
Guess we're on our way back home again, Sorrow.
Chyba znowu wracamy do domu.
Yeah. Bye.
Żegnajcie, przyjaciele.
Bye.
Oh,
Goodbye and good luck, Cubs.
Życzymy powodzenia.
oh, this kind of thing just chokes me up.
Nie cierpię pożegnań.
<laughs>
Looks like we wasted our time once again, Master Sora.
Zdaje się, że znowu zmarnowaliśmy czas, mistrzu Sauro.
Useless? I think not.
Zmarnowaliście? Nie wydaje mi się.
You cubs have learned that banded together you're much stronger, and you succeeded in teaching the importance of that to those quarrelsome humans.
Nauczyliście się, że w grupie jesteście o wiele silniejsi i udało wam się nauczyć tego tych kłótliwych ludzi. Pamiętajcie, w jedności siła.
In unity, there's strength.
And whiskey means a headache.
A whisky oznacza pękającą głowę.
Galactic, fantastic, Jurassic Cubs are on their way. They're happy and friendly, together on a magic journey. Amazing, crazy stories you will love. Galactic, fantastic, Jurassic Cubs are on their way. Jurassic Cubs.